Hej, hej, hello, witajcie moi kochani na kanale Rapture is Coming, pochwycenie jest blisko. Dzisiaj Wam chcę powiedzieć o tym, że pamiętajcie, jakiekolwiek negatywne komentarze, wiecie, że one dodają mi jeszcze więcej siły i energii. Serio, one po prostu powodują to, że ja jeszcze wtedy bardziej wiem, że idę w dobrą stronę. I na przykład um, tutaj chciałam dzisiaj powiedzieć, porozmawiać z Wami chwilkę, naprawdę chwilkę tylko, o pewności zbawienia. Słuchajcie, Pan Bóg zostawił mi to, powiedział mi to, co mam w swoim sercu. I jeżeli ktoś się łudzi, ktoś, w ogóle dla mnie to jest chore, że chrześcijanie się drugi łudzi, by drugi nie był pochwycony, to jest dla mnie, to już jest katastrofa, że ta osoba w ogóle nawet w takim razie nie jest nawrócona. Jeżeli ktoś się cieszy, bo ktoś tutaj zostanie, to jest katastrofa. Powinieneś pokutować z tego, jakie masz serce. Czyli w ogóle nie Boże serce. Um, słyszałam kiedyś, że y, ktoś powiedział, że ja, że ja tutaj zostanę, bo jestem zwiedziona i te inne różne sprawy. Naprawdę, słuchajcie, dwadzieścia trzy lata z Panem Bogiem pokazuje mi, jak niedojrzali są y, nowo nawróceni ludzie, którzy są, mówią, że są nawróceni. I naprawdę ja tu kompletnie nawet już nie przejmuję się takimi rzeczami od dawien dawna, więc mm, komentujcie jeszcze bardziej. Wtedy ja jeszcze jest, będę naprawdę bardziej jeszcze działała, niż wy sobie myślicie, że w ogóle nie będę działała wcale. Naprawdę. Mnie to motywuje, że po prostu wtedy wiem, co nawet nagrywać na kanał w ogóle. Żeby wtedy wytłumaczyć tu innym pewne rzeczy. Jak myśleć, jak nie myśleć, czy tak powinno być, tak nie powinno być, takie tam. Także naprawdę Wam powiem, że dziękuję Wam bardzo, bardzo wszystkim. To nie mówię z jakąś ironią, tylko po prostu mówię normalnie. Naprawdę dziękuję wszystkim za komentarze, te negatywne i pozytywne. Naprawdę. Czasami nie czytam wszystkich, jak są takie komentarze, nie czytam, wiadomo, w całości, jak widzę, jak już jest początek, to wiadomo, sobie je odpuszczam. Ale yy, naprawdę Wam powiem, że to jest błogosławieństwo, kiedy widzi się, że się idzie w dobrą stronę. Pan Bóg Cię tutaj podtrzymuje, daje Ci siłę. To jest taka siła ponadnaturalna. Serio. Także jeżeli nie masz jeszcze pewności zbawienia, czy będziesz pochwycony, czy nie, zachęcam Cię do tego, byś oddała swoje, oddała swoje, oddał swoje serce Jezusowi, dopóki jeszcze jest czas. Dopóki to naprawdę Pan Bóg jeszcze daje ten czas. Daje każdemu z nas tyle, ile możemy tutaj sobie po prostu wziąć od Niego. Naprawdę, On daje bardzo, bardzo yy, łaskę taką mega, mega pełną, że aż się wylewa. Ale to teraz od Ciebie zależy po prostu, czy Ty chcesz tą łaskę przyjąć.
Jeżeli nie, no to przykro mi. Jeżeli tak, to naprawdę oczyszczaj swoje serce, dopóki jeszcze jest czas. E, więc tylko tyle tu chciałam powiedzieć. Dziękuję naprawdę, jestem mega bardzo naprawdę podekscytowana tym wszystkim, że ktoś tutaj się interesuje moim kanałem i nawet ludzie piszą do innych osób po prostu na mnie. To jest ewidentnie widać, jakiego to ducha człowiek naprawdę jest. Serio. Nie mając czasu na coś innego, pisze do kogoś innego na mój temat, bo nie ma o czym w ogóle rozmawiać. Nie ma czego robić. Nie ma co robić, może tak powiem. Nie ma po prostu relacji z Bogiem, bo no, przecież o czymś musi mówić, tak? Także zachęcam was naprawdę, byście pokutowali. Porządnie pokutowali, naprawdę. Bo Bóg tutaj kłamcom nie daje przystępu do nieba. Serio. A ja teraz idę, słuchajcie, odpoczywać, ponieważ muszę się wykurować, by być zdrową, że tak powiem, na poniedziałek i w ogóle na weekend. <clears throat> Także poleżeć, wyspać się. Do zobaczenia. Pa. Z Bogiem!